Możemy teraz powiedzieć, że nie znajdujemy się w dobrym miejscu w naszej podróży, bo chociaż moje prośby zostały wysłuchane i jestem wolny, to dalej jestem zmuszony do skrajnie złych aktywności przez gościa, który ma nade mną podobną kontrolę jak Remi nad Linguinim. Siemaneczko ludziska, to Pigulski, a to jest TS UNDERSWAP Demo, czyli seria, w której jesteśmy sługami czapki. Tak samo jak Hara jest sługą Kofina, tak samo ja, PNG Pigulski, jestem sługą oryginalnego Pigulskiego, który nie chce pokazać twarzy i to ja muszę robić za niego te różne dziwne rzeczy. Więc mam nadzieję, że kiedyś mnie uwolnisz, Pigulski. No tak, przysięgam, jak on jeszcze raz się zaśmieje, będzie mi się to śniło po nocach. A wiecie, co mi jeszcze się będzie śniło po nocach? Piękny i zarazem straszny Arcik Mafet, za którego dziękuję mojej stałej widzce, Oktawii. Okej, więc zastanawiałem się przez chwilę i oto co zrobimy. Ja i ty. Przeszukamy wioskę w poszukiwaniu czegoś do kradzieży. A kiedy znajdziemy nasz wypatrzony klejnot koronny, szybko go zabierzemy. Wyobraź sobie wyrazy ich twarzy. Kiedy my kradniemy, cokolwiek jest do kradzieży, z pewnością to ukradniemy. Pomijając pewne luki, ja z całym swoim sercem wierzę w nasz plan. Cieszę się, że bardzo wierzysz w plan. Spoko. Z tego co pamiętam, oni mi tutaj zablokowali jakimś fortepianem przejście na prawo. Ej, tu był jakiś pajączek. Panie pajączku, straszny sługo, co ty robisz? My mamy iść w prawą stronę, nie w lewą. Wiesz, że festiwal nie przyjdzie do nas. Tak, ale tam był pajączek, co mi mówi, że jest dodatkowy content do odkrycia. O, dzięki Bogu. No dobrze, możemy pójść w tym złym kierunku, ale szybko. Ten spowolniony dźwięk. Przepiękna sprawa. Nie pamiętam, czy był wcześniej tutaj ten przyspieszający szlam. Szczerze nie jestem pewny. Dobra. Walka oczywiście. Co ty masz? Czemu ty masz gacie Kofina? Woodwork wkręca się w pole widzenia. <laughs> O nie, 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 nie. Nie mamy na to czasu. Nietoperze, pozbądźcie się tego superfanowskiego kikuta. Ale je zwolniłeś. <laughs> Przysięgam, nigdy wam tak nie zrobię. Wygraliśmy. <laughs> Tak się wygrywa walki. Dobra, mamy zapis. Zbliżająca się twierdza Kofina wypełnia mnie determinacją. Dobra. O, spójrz na to! To moja cudowna twierdza. Tak i co w związku z tym? Patrzysz się właśnie z podziwem na wyłaniające się jego oblicze. Ono ma znaczenie. Nie spóźnij się na festiwal. Wow, nie wiedziałem, że ma takie znaczenie. Ja idę za pajączkiem. Ewidentnie musimy zajrzeć do jaskini Mafet. Nie no, pajączku, nie uciekaj już. Poczekaj chwilę. Sługo, jesteś geniuszem. Nie możemy popełniać przestępstw o pustym żołądku. Tak. Co muszę ci również przyznać, piekielnie doskonały wybór lokalu. <laughs> Czyli się znacie. Naturalnie. Ty będziesz mówił wszystko.
<laughs> Okej, dobra. Cześć, Mafet. O, zjadłaś pajączka. Widzę cię, Kofinie. I nie chcę cię widzieć. Wychodź natychmiast. Niech będzie wiadome, nie żałuję niczego, co zrobiłem. Okej. Dziękuję za to. Czy wszyscy inni, których nienawidzę, również czekają na zewnątrz? Czy powinnam to sprawdzić? Ach, po prostu wydaje mi się, że masz talent do przyciągania takich typków. Teraz to odkryłam. A teraz, skoro jesteśmy sami, mów szybko. Spoko. Przyszedłem po jedzonko. Tutaj masz jedzonko, nie mogę. Mogę z tobą pogadać? Ło! Czego chcesz? Ja bym chciał zobaczyć, co mogę od ciebie kupić? Tier pierwszy i tier drugi. No i widzę, że na resztę tierów nie mam pieniędzy. Na pewno ci damy donate'a, ale zaraz, dobra, może na razie porozmawiajmy. Czego chcesz? Porozmawiać o... Nadal nie wiesz, co to za miejsce, prawda? Rozumiem. Nikt nie zadał sobie trudu, aby cię poinformować, więc teraz to jest moim zadaniem. Stoisz właśnie w piekarni pająków. Jest to piekarnia znana każdemu, kto nie ma pojęcia o jej istnieniu. Nasze motto brzmi: najważniejsza jest twoja satysfakcja, ale twoje złoto musi być blisko nas. Biorąc to pod uwagę, to moja domena i nie ma tu jednego motta. Przykładowo, przygotowałam dla ciebie specjalny, ale myślę, żebyś żałował, gdybyś to usłyszał. Być może. Przeprośmy. Za co, jeśli mogę spytać? Za zrujnowanie mojej jedynej szansy na sprzedaż gdziekolwiek indziej niż tutaj? O, a w takim razie chętnie mi oddaj mięso z twojego ciała. Dobrze? Nie, nie, nie. Jeśli jesteś absolutnie winny. A ty nawet nie wiesz, dlaczego przepraszasz, człowieku. Nieważne. Wiem dlaczego. Lepiej przeproś. W porządku, w porządku. Rozumiem. Ja myślę, że rozumiem. A tak poza tym, gdyby coś ci się teraz przydarzyło, wywołałoby to gniew u niektórych sponsorów. Więc tą jedną rzecz uważam za wybaczoną. Z drugiej strony, twoje inne długi, chodzi mi o twoje kieszenie wyłożone złotem, mogą mówić za siebie. Dotacje. W ramach naszych akcji charytatywnych przygotowaliśmy przepyszne nagrody. Za przekazanie określonej ilości złota na naszą sprawę uzyskasz dostęp do nowych poziomów. Każdy osiągnięty poziom oznacza obłędny poczęstunek z naszego menu wyrzuconych potraw. Kazali nam to zdjąć ze względu na problemy zdrowotne, ale jakoś muszę się pozbyć zapasu.
To tak jak zbieranie przedmiotów kolekcjonerskich, które dostajesz za jakąś darowiznę. Czy to nie fajne? Szkielet kazał nam to powiedzieć. Ponowne otwarcie? Naturalnie twoje datki zostaną dobrze wykorzystane. Na początek myślimy o lekkim wyremontowaniu tego lokalu. Coś w rodzaju wielkiego ponownego otwarcia. To niezawodny sposób na przyciągnięcie nowych klientów. Zwykle są tak nudni, że nie chcą nawet postawić stopy w środku, ale po tym, zanim zorientują się, że weszli już do naszej piekarni, będzie już za późno. Datki, nowość. Nie myśl o tym zbyt poważnie. To prosty system wymiany. Ty mi dajesz złoto, a za trud otrzymasz nasze najrzadsze wypieki. Podczas gdy ja wykorzystam fundusze na remont piekarni, na coś, co będzie lepiej wyglądać. Sytuacja win-win. Posprzątać pajęczyny? Chciałbyś. <laughs> Jak ci idzie biznes? Zaryzykuj i zgadnij. Jesteś tu jedyną osobą, więc myślę, że to mówi wystarczająco dużo. To jest tylko tymczasowe niepowodzenie. Oczywiście nie jestem osobą, która po prostu powoli umrze. Teraz kieruję tym biznesem, całość jest pod moją kontrolą. Więc to znaczy, tylko ja mogę uratować to miejsce, prawda? Ty tego nie możesz zrobić i oni też tego nie mogą zrobić. Oni. Prędzej zobaczyliby mnie pracującą przy ladzie u Grillbiego. Nie chcieliby niczego innego, jak tylko najszybszej możliwej śmierci, jaką by mi dano. Jeśli nie jesteś jednym z nich, pozwól mi polegać tylko na twoim złocie. <laughs> Potrzebujesz pomocy? Pomocy? Pomimo tego, co ci właśnie powiedziałam. Posłuchaj mnie. Ten rodzaj pracy może zostać wykonany jedynie przez delikatne dotknięcia pająka. Możesz z pewnością wpadać do kuchni innych potworów. To z pewnością pomoże zwiększyć mi sprzedaż. Lubię pająki. Więc mamy ze sobą tyle wspólnego. <laughs> No dobrze, chyba będziesz mógł się nie mieszać w moje sprawy. Czy to naprawdę nie działa tam, skąd pochodzisz, człowieku? Czekaj, tak właściwie jakie wypieki w ogóle robią ludzie? O, do cholipki, jeśli jesteś tak zdesperowany, to poprosimy cię o upieczenie czegoś. Ale jeśli rozpalisz ogień, zamknę cię razem z nim w kuchni. Co jest? Czy podołasz zadaniu? Zastanawiam się, czy podołasz temu zadaniu. Rozpocznijmy gotowanie? Ojej, jak bardzo odważne to jest z twojej strony, kochanie. O, no cóż, w takim razie taki będzie twój los. Ahuhuhuhu. Ja serio będę z nią piekł? Rozpocznij pieczenie. Cześć. Witamy w kuchni. Nie tak wyobrażałem sobie twoją obecność tutaj. <laughs> Cóż, chciałabym wierzyć, że w ten sposób poznasz lepiej mój piekarnik. A teraz dzisiaj upieczemy soul puffa. Ale ja miałem piec coś od siebie. To dość proste ciasto, które wybrałam specjalnie pod twój poziom umiejętności. Jak sugerowałem już wcześniej, wszystko jest tutaj dla twojej dyspozycji. Ale choć bardzo bym nie chciała stać tu i cię kontrolować, wiem, że schrzaniłbyś coś nawet tak podstawowego. Nie wierzysz we mnie, dlatego oszczędzę cię trochę i przynajmniej podam ci pulę składników. Zacznijmy.
Od wybrania jednego z tych suchych składników. Wybieraj za pomocą Z. Brud, mąka, cukier, sól. Wybierzmy mąkę. Mąka? Wiem, że pieczemy coś prostego, ale chyba nie mogłeś wybrać nic bezpieczniejszego niż to. Następnie rozejrzymy się za mokrymi składnikami, proszę. Klej, masło, jajka, mleko. Oczywiście, że klej to jest klej. Ty wiesz, co to jest klej, prawda? Pora na kolejny składnik, jak i również ten ostatni. Wybieraj mądrze. Pająki. <laughs> Dobra, chyba nie mogę wybrać nic innego. Obawiam się, że jak wybiorę któregoś z tych pająków, coś się stanie. No ale dobra, nie mamy wyboru. Co za fantastyczny wybór, kochanie. Tak się składa, że sama kocham pająki. Więc potwierdźmy to, co tutaj mamy. Mąka, klej i trochę pająków do żucia. Czy tego będziesz używać? Tak. Będę używać tych składników. Wspaniale, przejdźmy do tej zabawnej części. Najpierw musimy wszystko wymieszać razem. To będzie teraz najważniejsza część wyrabiania naszego ciasta. Więc użyj tego, co się znajduje pod twoim czułkiem i wykonuj każdy krok, jak ci każę. Możesz to zrobić we własnym tempie, ale najlepiej im szybciej, tym lepiej. 3, 2, 1, mieszaj. Z, C. O, góra. Aha, dobra, zaraz. Góra, dół, góra. Okej. Lewo, Z, Z, X. Lewo, C, dół, C. Lewo, dół, X, prawo. X, prawo, Z. Dobra. Ile jeszcze będę musiał tak mieszać? O, koniec. Wystarczy. No cóż, wygląda na to, że mamy dość solidne ciasto, ale tak naprawdę się dowiemy, co z tego wyszło, gdy na końcu zobaczymy, jak to zjadasz. Ups, czy nie zapomniałam ci o tym wspomnieć? Myślałem, że to oczywiste. Oczywiście, że musisz spróbować swoich własnych wypieków, aż do ostatniego kęsa. Myślisz, że ryzykowałabym życiem moich klientów dla twojego bezpieczeństwa? Proszę cię. Oto twój nóż, mój mały mistrzu kuchni. Teraz pokaż nam wszystkim, jak go używać. W innym podejściu bym ci pokazał, jak go używać. Ostrożnie. Rozciachaj to na kawałeczki. Rozciachamy to. Tak. O mój, cóż za technika. Nigdy nie widziałam, aby ktoś tak dzierżył krajalnicę do ciasta. Ja z pewnością... Hej, przestań! Przestań! Mówiłem sarkastycznie. Nawet nie przeciąłeś ciasta, głupku. Ale jesteś niemiła. Pozwól mi to zrobić. Odsunąłem się na bok, gdy Muffet zajęła moje miejsce przed blatem. Ona uderzyła nożem w powierzchnię ciasta. Dźwięk przekrajania zabrzmiał dość metalicznie. To wszystko wyjaśnia.
Nie rób mi krzywdy, proszę. To nie jest tak, że ci nie ufam, ale włożę to do piekarnika sama. Ale się nie martw, nie będziesz musiał liczyć dokładnie sekund, zanim skończy się pieczenie. Mój piekarnik potrafi liczyć czas. <laughs> Tak. Cieszę się, że to potrafi. Tak właściwie nie ufam ci aż tak bardzo. Co, żebym został tu sam? <laughs> Wróciła się do mnie. No cóż, to na razie na tyle. A teraz będziemy czekać. Tak myślę. <laughs> Jaka znudzona. Masz coś na myśli? Czy wszystko w porządku? Masz coś na myśli? Ha? A dlaczego ty miałbyś się tym interesować? Przecież ty jesteś tutaj, aby pomóc mi upiec ciastko, kochanie. A nie gawędzić tu przez całe dnie. Wyglądasz na zestresowaną, wyglądasz na smutną. Mhm. To nawet nie jest tak, że próbuję to ukryć, ale byłoby niemądrym z mojej strony zrzucać swoje kłopoty na nieznajomych. Dzieci takie jak ty nigdy nie zrozumieją, zadają po prostu zbyt wiele pytań. Postaram się zrozumieć. Po prostu ciągle się ustawiasz. Przetestujmy cię ponownie. To, co zaraz opiszę, jest hipotetyczne i nie wydarzyło się naprawdę. Załóżmy, że prowadzisz własną piekarnię. Logistyka nie ma znaczenia, radzisz sobie wystarczająco dobrze, aby utrzymać równowagę. Masz stałych klientów, przytulną atmosferę, ludzi, z którymi można porozmawiać. Ale gdy pojawia się szansa na rozwinięcie swojej działalności poza niszę, czy gdyby ktoś bogaty dał ci taką możliwość, czy ją byś odrzucił? Raczej tak, bo by się to pewnie wiązało z jakimiś dziwnymi kontraktami, więc... Nie, nie zrobiłbyś tego. Mówisz tak, żebyś tak zrobił, ale tak naprawdę nie postawiono cię przed taką sytuacją. Pieniądze są siłą, dzięki której twoja pasja ożywa. Bez pieniędzy twoja pasja spoczywa tylko w tobie. Ło, akurat przy tym muszę się zgodzić, masz rację. Tak właśnie świat działa i dlatego skorzystałbyś z tej okazji. Pozwoliłbyś tej przebiegłej pijawce organizować wydarzenia w twoim lokalu wraz ze swoim bogatym kumplem. Pozwoliłbyś im wypędzać twoich stałych klientów na rzecz wszystkich innych twarzy, których nie rozpoznajesz. Ale kogo to obchodzi? Wszyscy znają teraz twoją piekarnię i radzisz sobie lepiej niż kiedykolwiek. Utknięty we śnie. Aż dojdziesz do wniosku, że tylko dzięki nim zaszłeś tak daleko, co stawia ich w sytuacji, w której mogą ci to wszystko odebrać. I tak się stanie. Staną się za duzi na swoje portki i krawaty, a wtedy rozejdą się pogłoski. Co zrobiła Mafet? Co zrobiła Mafet? Tak będą mówić, skłaniając się ku tym, którzy uciekli, a nie tym, którzy zostali. I wtedy spojrzysz wstecz na całą swoją ciężką pracę, którą wydałeś na finansowanie cudzego placu zabaw, a wtedy zapomną o wszystkim, co poświęciłeś, aby zaufać ich osądowi. I wtedy, i tylko wtedy zdasz sobie sprawę, że powinieneś powiedzieć nie. I to tak naprawdę świat działa.
Mafet robi wdech i wydech. Jak się teraz czujesz? Lepiej. Przynajmniej wyrzucenie tego z siebie. Nie mam pojęcia. Dlatego tu jesteś. To jest prawdziwy powód. Ciasto wytworzone przez człowieka z pewnością by przywróciło tę piekarnię na mapy. Być może wrócę do punktu, w którym mogłabym ją poprowadzić bez niczyjej pomocy, ale... Oto tu jesteśmy. Gotuję z człowiekiem, którego miałam zabić. Po prostu nie mogę się powstrzymać od polegania na innych. Ha, hu, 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 hu. A to sprawia, że czasem się zastanawiam, gdzie byłabym bez moich pająków? Gdzie one byłyby bez ciebie? Czy ty nie używasz ich jako składników do ciasta? Gdzie one byłyby bez ciebie? One? One byłyby beznadziejnie zagubione. Deptano by je, uderzano, krzyczano na nie. Beze mnie. Pozwól jej mówić. One cię potrzebują. I oto to tutaj jest. Oto są słowa, które widziałam, jak nadchodzą z odległości mil. Nie cieszyłam się na myśl o wysłuchaniu ich wcale, ale sama myśl o tym mnie odrzucała. I teraz muszę słuchać tego od ciebie, co już wiedziałam. Ale nie tylko masz rację. Jesteś jedyną osobą, która powiedziała to kiedykolwiek. I może w tym sensie jesteś nie aż tak złym człowiekiem. To będzie jedyny raz, kiedy usłyszysz to ode mnie za darmo. A oczywiście ty się dalej nie zmienisz. <laughs> Twój następny komplement będzie cię dużo kosztować. <laughs> Racja, ciasto musi być gotowe. Szkoda, chciałbym sobie z tą pogadać dłużej. Uuu. Spójrz na to, wyszło przepięknie. Ona tak mówi, ale ja wiem, że mój Soul Puff wyszedł okropnie. To ciasto nawet nie jest gorące. O, miło z jej strony, że chociaż stara się. Czy ona szybko podmieniła ciasta na lepsze, abym poczuł się lepiej? Jest jeszcze parę rzeczy do poprawek, ale tak czy inaczej, naprawdę dobra robota. W każdym razie oto twoja darmowa próbka. Dostałem Soul Puffa. O, to ty. Ej, naprawdę miło z jej strony. Czy mogę jeszcze pogadać? O, podziękuj. Tak właściwie. Spodziewałeś się, że znowu powiem za co, prawda? Wyrzucasz z siebie te wszystkie uprzejmości, a potem ludzie się zastanawiają, po co to wszystko. To tak właściwie nie jest zły trik. Mogę go pewnego dnia wykorzystać, żeby cię zmylić. <laughs> Dobra, dajmy ci jakiegoś donejcika, bo na pewno potrzebowałabyś jednego. Chyba wydaje mi się, że po prostu wdamy tier pierwszy DD 80 golda, żeby go odblokować. Ale jeszcze przed tym sprawdźmy, co w ogóle masz do sprzedaży. Tutaj są jakieś Okej, 40 golda to kosztuje ten Soul Path, ale my weźmiemy sobie Spider Latte, no bo nie potrzebujemy nic, co nas leczy więcej niż 20 tak naprawdę. Dobra, a teraz sobie szybko damy tutaj donajcika na 88. Spider Donut Deluxe. I ono leczy 12 HP i 8 defa daje. I może zostać użyty dwa razy. Spoko. Także dzięki. Wracaj kiedy tylko chcesz, aby wydać więcej pieniędzy. Wiesz, nie byłam tego taka pewna, dopóki się nie pojawiłeś. Ale będąc świadkiem twoich metod gotowania, zdaję sobie teraz sprawę, bardziej niż kiedykolwiek. Nie mam już żadnych wymówek, jeśli człowiek mógł dotrzymać mi kroku, to tutaj tak naprawdę zaczyna się wielki powrót naszej piekarni. Muszę się tym zająć, więc obawiam się, że to jedyne rozmowy, na jakie nas stać. A co do naszych autentycznych planów na ciasta ludzkie, wygląda na to, że zostaną odłożone na stałe na półkę. Jej, super. Ale i tak założę się, że smakujesz strasznie, słonko. Coś pojawiło się w moich kieszeniach. Kiedy to się tutaj znalazło? Zdobyłem pajęczy jedwab. Po raz ostatni mówię ci, nie przenosimy się do tych jaskini. To znaczy, jak myślisz, gdzie w ogóle jesteśmy? Aha, mój sługa ledwo wymknął się ze szponów pająka. A co do mnie, właśnie zapobiegłem wejściu do środka kilkunastu nietoperzom. Być może przy okazji zdałem sobie sprawę, dlaczego właściciel mnie nie lubi. Ale teraz nie czas na rozmyślanie. Do klejnotu koronowego. Może teraz po tych przemyśleniach z nią pogadasz? Nie, nic nie powiesz, po prostu uciekasz. No dobra. Chciałem jednak się dowiedzieć, o co wam poszło. No i mamy troszeczkę tych tutaj itemków, spoko, cieszę się. O, okej. A czy mogę pójść na lewo? O Boże, to się tutaj znowu znalazło. Więc do tego to doszło. Harry i Larry zbudowali to w ciągu pierwszych dni swojej służby. Nie wiem właściwie dlaczego, ale idealnie pasuje na festiwal, prawda? No wiesz, jeśli zmrużysz oczy i popatrzysz na to z daleka. I to się będzie znajdowało za wszystkimi innymi platformami, to będzie się mniej więcej wyróżniać. To sprawia, że wracam do powodu, dla którego zatrudniłem Boogeymanów. Był bardzo skomplikowany proces selekcji, który ledwo przeszli. Z pewnością. O, scenka? Co? Ty i ty! Co? Ty mówisz do mnie? Wasze imiona się rymują. Jesteście idealni. Aby być moimi sługami, proszę. Nie mam dosłownie nikogo. Ale ja dostałem pracę woźnego, widzisz, jestem zajętym facetem. Tak, a ja mam siebie.
<laughs> Ja mam torbę na śmieci, pod którą muszę spać. A, bracie, czy wasza dwójka na zawsze chce utknąć na myciu podłóg? Albo może wolicie służyć mi w mojej wyprawie na podbój świata? I w zależności, jeśli zajdzie taka potrzeba, od czasu do czasu umyć podłogę. <laughs> Larry, powiedz okej, szefie. Okej, szefie. Mój Boże, jesteś zatrudniony. Harry, jak dobrze potrafisz pstrykać palcami. <laughs> POV Harry i Larry Core. Jestem gotowy płakać, nie żartuję. Chłopcy, zaczynacie pracować dla mnie od jutra. Oczywiście. Przeglądałem życiorysy innych osób. Wielu z nich było samozwańczymi zabójcami, najlepszymi w biznesie. No tak, jeśli byli tacy wspaniali, to dlaczego wszyscy mieli prawie 6 metra wzrostu? Nie możesz stworzyć duetu wysoko, niskich zabójców o średnim wzroście. A teraz, tak jak sobie o tym pomyślę, dlaczego w ogóle mieliby być tu zabójcy? Czy to nie jest ludzka broszka? No dalej, będziesz ze mną współpracować? Potrzebuję potwierdzenia. Koniec wspominania. Mamy miejsca, w których musimy być. Dobra, no to na to wygląda, że musimy iść tam.